Witam Cię bardzo serdecznie po tym krótkim wprowadzeniu. Ja nazywam się Darek Rydwelski, a Ty właśnie znajdujesz się na mojej nowej stronie, która jest podsumowaniem moich kilku ostatnich lat pracy na mojej grupie z analizami kryptowalut, ale nie tylko, ponieważ na tej stronie znajdą się również szkolenia zarówno z analizy technicznej, network marketingu, no i oczywiście dostęp do mojej grupy szkoleniowej, którą prowadzę nieprzerwanie od trzech lat. Moi drodzy, znajdziecie tutaj również program partnerski. To jest coś, o czym myślałem od bardzo, bardzo dawna, jednak początek roku dwa tysiące dwudziestego bardzo napędził ten pomysł, gdy zobaczyłem olbrzymią potrzebę dostarczenia pewnego i łatwego źródła dochodu, z którego mógłby korzystać absolutnie każdy. To właśnie teraz możesz osiągnąć z moim programem partnerskim, w którym zawsze będę się z Tobą dzielił dwudziestoma procentami prowizji z każdego produktu, szkolenia czy też subskrypcji, jakie znajdują się na stronie. Więcej informacji na temat programu partnerskiego znajdziesz na tej stronie właśnie klikając Chcę przystąpić do programu partnerskiego. Na chwilę obecną dostępne na stronie są dwa produkty, czyli grupa szkoleniowa, którą prowadzę od trzech lat. Aby do niej dołączyć, klikasz dołącz do grupy. Mamy do dyspozycji w tej chwili pakiety Basic, Standard i Pro, na który przez cały tydzień będzie pięćdziesiąt procent zniżki dla każdej osoby, która kliknie w link, który znajduje się pod tym filmem. A jeśli chciałbyś nauczyć się analizy technicznej, to możesz skorzystać z moich szkoleń online, które również znajdziesz na tej stronie. Są to szkolenia z analizy technicznej, gdzie spotykamy się na żywo i możemy rozmawiać na każdy wybrany przez Ciebie temat lub zacząć szkolenie od absolutnych podstaw.
Moi drodzy, więcej szkoleń jest aktualnie w przygotowaniu i niedługo pojawią się na stronie. Jest to faza pre-launch, która będzie trwała przez pierwszy miesiąc. Wiele rzeczy może zostać zmienionych, a na pewno zostanie dodanych do tego serwisu. Jeśli jesteś zainteresowany, serdecznie zapraszam Cię na stronę. Tak jak powiedziałem, aby się dowiedzieć więcej na temat programu partnerskiego, wracasz do programu partnerskiego i klikasz przycisk na samym dole strony. Aby dowiedzieć się więcej na temat samego poruszania po tym serwisie, udaj się na stronę główną i odtwórz wideo przewodnik po stronie. Moi drodzy, jeśli śledzicie moje analizy z grupy Facebook lub na kanale YouTube i zastanawialiście się, czy nie skorzystać z tej możliwości edukacyjno-szkoleniowej, to teraz jest jak najlepszy moment, aby dołączyć do grupy po promocyjnej cenie. Przypominam, pięćdziesiąt procent zniżki na grupę Pro do końca tygodnia dla każdej osoby, która kliknie w link zostawiony pod tym filmem. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat serwisu, skontaktuj się ze mną na Facebooku, na YouTubie lub przez zintegrowany czat, który jest również dostępny na stronie, a ja odpowiem najszybciej, jak to możliwe. Korzystając z okazji, serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które są ze mną tak długi okres czasu na grupie. Mam nadzieję, że ten kolejny krok w naszej współpracy, jakim jest nasza nowa platforma i możliwość generowania pasywnego dochodu, będzie dla Was korzystna. Serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia wkrótce na Darek Rydwelski Network. Pozdrawiam Was serdecznie.